Mam, w marcu będę robić następną sztukę. Na razie tutaj gram też monodram, ale, ale wesoły, bo Around the World in the Bad Mood, czyli w złym humorze dookoła świata o stewardesie.
Odmiany. Mhm.
Gram pokojówkę, takiego pół wampira, pół człowieka. <laughs> Gram matkę w bajce dla dzieci, także jakby na razie mam.
Cały czas coś się dzieje.
No i teraz będzie premiera tego i, i w marcu będzie następna sztuka.
Super.
Obym podołała tylko.
Życzę powodzenia.
Serdecznie Państwu dziękuję i wszystkiego dobrego życzę.
My